Dobra, to lecimy. Wyciągamy ten wtrysk. Już ściągnąłem przelew, wtyczkę. Zrobię sobie tu więcej miejsca, odkręcę kable. Dam je do góry, żeby mieć tu lepsze podejście do rurki. No i tam jak coś trzeba będzie może wsadzić, to będzie łatwiej. Trzynastka, czternastka jest potrzebna. Dobra. Teraz tam. Tam jest dużo. 3 po 3. Tak? Tak. O, 17. Chyba tak. No lekko, lekko. No. Tam jest, wiesz, 30 chyba parę minut, tak, tak, tak. Tak, tak. Elegancko. Wiadomo, jak się robi, nie? No to jest takie, widzisz, ryzykowne trochę, nie? Nie? Chujowe. No tłuka to będzie. Albo kółko gdzieś to nie. To też nie jest mocne. Tutaj idzie? No dobra. Albo mniej. To jest pomyślane, dobrze.
No.
Tak, taka podkładka. I jeszcze taka podkładka z grzybkiem.
Faktycznie, nie?
Tak, tak, tak. To ja wiem, że to tak jest. Ja to wiesz, to jest pyk, wtryska wyciągam i już.
Jedziesz wcześniej.
No będę, bo oglądam. Muszę.
Ja tego za bardzo nie rozumiem, tego mocowania do silnika.
Marek mówił, że u niego elegancko wychodzi.
Tą górę dałoby się ściągnąć, czy nie? Tak to nie.
Nie, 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 nie.
<laughs> No, szefie, no. Ale jaja, idzie, idzie.
Nie trzyma.
Właśnie, no, mógłbyś go ruszyć trochę też, no.
Trzymał tu.
Amerinium, a jednak będzie trzymał.
Będzie, gdzie Ameryka? Co to się trzyma?
Nie?
Chyba że to się nie da tak. Chyba że to się tak po prostu...
Załóż mu, a jest, kurwa jest, ja pierdolę, jest.
Bajka. Bajka po prostu.
Ale zajebiście,
Dźwigienka, wtrysk. Ja tu nawet nie będę za bardzo czyścił.
Proszę bardzo, tak
Tutaj naprawdę nie ma co czyścić. Tam jest super normalnie czysto. Wszystko się błyszczy, normalnie ideał. Co robisz?
Teraz sprawdzimy już sobie, jak to chodzi po wymianie tego wtrysku. Wykręcimy kluczyk, niech się napompuje. I chodzi. Odpalił tak, jakby w ogóle nic nie było robione. Normalnie tak jak palił zawsze, tak samo teraz odpalił. Ale czuć, że chodzi lepiej. Czuć, że chodzi lepiej. Teraz sobie dodamy gazu pomału. Nie, no jest 100 razy lepiej. Nie ma żadnych wibracji silnika. Tak jest. To jest to i dodam, że ten wtrysk jeszcze nie jest zakodowany, także nawet już w tym wypadku jest zupełnie, zupełnie lepiej. To chodzi elegancko, lepiej chodzi.